Opowiastka numer 6 z cyklu Belgijskie impresje pod tytułem Skok. Występują Maleńki i Van Dyck.
Ty tam.
Ja?
A kto? Ksiądz proboszcz? Właśnie ty.
Van Dyck spojrzał do góry. Ty, Maleńki, a co ty robisz taki rozanielony tam na górze?
Ćwiczę bungee.
Co? Bungee? A co to jest? Spytał ze zdziwieniem Van Dyck.
To ty nie wiesz? To najnowszy trend.
Van Dyck jeszcze bardziej zdziwiony. Nie jarzę.
Dlaczego nic nie jarzysz? Czy wszyscy artyści muszą być tacy?
Jacy?
Gdybyś łaskawie od czasu do czasu ruszył pupą z piedestału, to byś wiedział.
To może mnie łaskawie oświecisz?
Dobra, to proste. Pozwolisz, że od razu przejdę do rzeczy. Słuchasz?
No to walwać pan. Maleńki, nie tracąc rezonu, przeszedł od razu do prezentacji.
Musisz sobie zrobić sznur, najlepiej z prześcieradeł. Potem, jak już to masz, przywiązujesz sobie jeden koniec do nogi, a drugi do kopuły, jak ja. O, tu.
Van Dyck rozczarowany. I to wszystko?
Nic podobnego. Bierzesz do ręki dwa gadżety dla lepszego efektu. Ja wziąłem w tym wypadku dwa pioruny, które pożyczyłem od Zeusa.
No i?
Stajesz na krawędzi, tak ja, prawda, że odlotowo wyglądam?
Na strzałę Kupidyna, leć już i nie marudź.
No to lecę!
I poleciał. Van Dyck na moment zamknął oczy, a kiedy je otworzył, to to, co zobaczył, przeszło wszelkie oczekiwania. Przed jego oczami dyndał Maleńki, odwrócony do góry nogami, uśmiechnięty od ucha do ucha. Czy musisz do kaduka tak sprężynować jak pajacyk na sprężynie? Można dostać oczopląsu i choroby morskiej.
Nie widzisz, że skoczyłem? Słyszę, słyszę,
ale nie widzę, bo mi świecisz tymi piorunami po oczach. Jeszcze mi krzywdę zrobisz. Maleńki odrzucił pioruny, które z hukiem spadły na prospekt Mejera.
No i co, Mr. Artist? Jestem wielki, prawda?
Zaśmiał się.
Tak, jesteś, bo się odważyłeś. Dzięki, że mi to powiedziałeś. Nawet nie zdajesz sobie z tego sprawy, stary, jak bardzo to, co rzekłeś, jest dla mnie ważne. Muszę już lecieć. Daj żółwika. Maleńki wzbił się w powietrze i po chwili zniknął na najbliższym budynku.